Kiedy ostatnio pisałem o tym, aby nigdy nie spać z głową skierowaną w stronę drzwi, przyznam szczerze, że byłem nieco przytłoczony wszystkimi komentarzami i pozytywnymi reakcjami. Cieszę się, że pomogłem tak wielu osobom być na bieżąco i zachować bezpieczeństwo. Choć mam nadzieję, że nie odstraszyłem was od Edynburga, to naprawdę piękne miasto. Wielu z was pisało o zasadach dotyczących obserwowania przestrzeni za tobą. Nie patrz w lustra w ciemnym pomieszczeniu, nie patrz przez ramię na to, co może za tobą iść, nie spiesz się ani nie zachowuj się bojaźliwie, gdy wyczujesz coś za sobą i tak dalej. Pomyślałem więc, że napiszę coś o tych zasadach, aby pomóc wyjaśnić i odstraszyć kilku z was, którzy myślą, że będziecie wyzywająco spoglądać za siebie, jakbyście mogli udowodnić, że się mylę. Uwierz mi, nie możesz tego zrobić. Wiem, jak silny jest ten instynkt. Ty też wiesz, że nie powinieneś patrzeć i wiesz, że nikt ci tego nigdy nie powiedział. Masz to gdzieś głęboko w sobie. To wygodne, ponieważ jest to również historia o tym, jak poznałem George'a. Byłem, będąc z wami szczery, późno w nocy, lekko podchmielony, kupowałem smażonego w głębokim tłuszczu batona Mars. Dla tych, którzy nie mieszkają w regionach, w których ta wykwintna kuchnia jest możliwa, musicie mi uwierzyć, że jest przepyszna. Dobra, po prostu jest dobra. Przechodząc dalej. Wyszedłem z moją zdobyczą i już miałem zatopić w niej zęby, kiedy go zobaczyłem. Młody mężczyzna, ciemnowłosy, w płaszczu chroniącym przed zimnem. Podobał mi się płaszcz i jego rozsądnie utkany szalik. Widziałem jednak, jak rzuca spojrzenie przez ramię, gdy przechodził. Nie spodobało mi się to. I wtedy zobaczyłem, że jego cień stawał się coraz większy. Kurwa mać. Wiedziałem o tym, co jest za tobą nawet wtedy. Przecież nie pozwolono by mi wykonywać takiego zadania bez przygotowania. Ale nigdy wcześniej nie widziałem polowania w czasie rzeczywistym, nigdy też nie byłem obserwatorem, by zobaczyć, jak to się zaczyna. Czy gdybym zawołał młodzieńca, sprawiłoby to, że spojrzałby jeszcze raz? Jeśli pójdę za nim, to na pewno nie pomoże. Kurwa, nie znałem go, ale nie mogłem na to pozwolić. Podjąłem błyskawiczną decyzję i zacząłem biec sprintem. Okrążyłem wzgórze i spotkałem go na drugim końcu ulicy.
Padał deszcz, a moje stopy ślizgały się lekko po bruku. Zimne powietrze wdzierało się do moich uszu, powodując natychmiastowy ból głowy. Musiałem być przed tym gościem. Zobaczyłem go ponownie, gdy spieszył się za róg i rzucił za siebie kolejne niepokojące spojrzenie. Proszę cię, przestań to robić, krzyknąłem. Koleś spojrzał na mnie jak na wariata. Rzucił na mnie okiem, potem spojrzał na siebie, a potem z powrotem na mnie. E, mówisz do mnie? Z rury kapała woda do rynny na rogu placu. Każda kropla wyróżniała się w ciemności, maleńkie perły złocone przez odbite światło lampy. Nie wiem, co słyszał George, ale mogłem powiedzieć, że rytm tego kapania nie był całkowicie naturalny. Kap, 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 kap. Pauza. Kap, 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 kap. Tak, do ciebie mówię i masz natychmiast przestać oglądać się za siebie. Po chwili namysłu dodałem, ponieważ za tobą nic tak naprawdę nie ma. Cień skurczył się tylko odrobinę. Nie ćwiczyłem tego i nigdy wcześniej tego nie robiłem i mój wyraz twarzy musiał to zdradzić, a młody człowiek to zauważył. Jego cień znów urósł i tym razem nie była to subtelna różnica, nie była to jedna z tych niezauważalnych różnic, które dostrzegasz tylko wtedy, gdy jesteś mną. Wyglądało to tak, jakby ktoś świecił mu pochodnią pod nogi, aby rzucić tak duży cień. Cień uniósł się w kształt półksiężyca za George'em, rozbity przez kształty typowych dla Edynburga wysokich okien i odciętych tuż przy szyi przez ciemne dachówki dachów. Patrzysz za mnie, powiedział oskarżycielsko, ale się nie odwrócił. To było dobre. To mi się podobało. Rozsądny szalikowiec mógł zapomnieć o zasadach, ale przynajmniej potrafił to dostrzec, gdy mu o tym przypomniałem. W mojej głowie pojawiła się seria szybkich planów, z których wszystkie zostały odrzucone. Koniecznie musiał się uspokoić. Było to absolutnie konieczne, by nie oglądał się za siebie. Musiał za wszelką cenę nie widzieć tego cienia. Chętnie bym go oślepił, ale nie byłem do końca pewien, jak to zrobić z odległości z dwoma długopisami, kluczami i telefonem w kieszeni, a na pewno nie chciałem ryzykować pojedynku zapaśniczego.
Starając się wyglądać, jakbym był zarówno niegroźny, jak i całkowicie profesjonalny, przeskoczyłem kilka ostatnich kroków do ciemnowłosego mężczyzny, złapałem go za ramię i ruszyłem w dół ulicy. Byłem prawie zaskoczony, gdy się zgodził, ale wtedy spojrzałem na niego. Teraz byłem bliżej i mogłem zobaczyć łzy w jego oczach. Wiesz, co jest za mną, oskarżył szeptem. Tak, odpowiedziałem. To coś karmi się strachem, więc musisz przestać o tym myśleć. Chcę, żebyś myślał o tym, że zabieram cię w bezpieczne miejsce. Chcę, żebyś myślał o smażonych w głębokim tłuszczu batonach Mars. Gdy to powiedziałem, zdałem sobie sprawę, że wciąż mam to cholerstwo w rękach i zaproponowałem mu kęs. Przyjął przerażony. Chciałbym, żebyś skupił się na powiedzeniu mi, jak masz na imię i co chciałbyś zrobić jutro na śniadanie. Szliśmy szybkim krokiem, a ja trzymałem jego przedramię trochę zbyt mocno. To coś za nim było na tyle duże, że rzucało już własny cień. Modliłem się, żeby tego nie zauważył. Niewiele mogłem dostrzec z cienia, ale wyglądało na to, że to coś miało już długi nóż. Jestem George. To wszystko, co zaoferował mi w odpowiedzi. Przypuszczam, że to sprawiedliwe, biorąc pod uwagę, jak bardzo był przerażony. Dobra, George. Idziemy. Jebać to, moje mieszkanie jest za daleko. Po prostu wpadniemy do biblioteki. To kilka ulic dalej. Na bruku rozległy się trzy kroki. Pospieszyłem swoje, chcąc się upewnić, że George tego nie zauważy. Podtrzymywałem zupełnie bezsensowną rozmowę. To, co znajdowało się za George'em, wydłużało się. Ulga, gdy zobaczyłem światło wylewające się z frontowych drzwi mojej lokalnej biblioteki, absolutnie mnie zalała. Spokojnym, szybkim krokiem dotarłem do drzwi wejściowych, wepchnąłem George'a do środka i zamknąłem je za nami. Tu były tylko szklane drzwi. Nie wytrzymałyby. Zaciągnąłem George'a dalej do biblioteki, znalazłem krzesło, które mogłem ustawić w rogu i upewniłem się, że jest plecami ustawiony do dwóch ścian, zanim wreszcie się zrelaksował. Oboje ciężko oddychaliśmy w nagłej ciszy. To była jedna z tych spraw, którymi się dla mnie zająłeś, prawda? Zamarłem. George nie powinien mnie o to pytać. Dlaczego miałby o tym wiedzieć? W porządku, uspokoił mnie. Ja też jestem opiekunem. Ja to po prostu odziedziczyłem i nie do końca jeszcze wiem, co robię.
Więc powiedziałem mu o zasadach. Nigdy, przenigdy nie oglądaj się za siebie, jeśli jesteś na takiej ciemnej ulicy. Jeśli już raz zostałeś zaatakowany, jesteś bardziej narażony. Powiedziałem mu, jak to się rozwija. Na początku to tylko twój cień. Jeśli w niego nie wierzysz, nie jest wystarczająco silny, aby zrobić wiele lub żeby cię skrzywdzić. Ale kiedy spojrzysz za siebie i być może zobaczysz liść poruszający się na wietrze lub dziwnie ukształtowany cień, uwiarygodni to pomysł, że być może coś tam jest, albo przynajmniej mogło tam być. Ta odrobina wiary wystarczy, by nadać temu moc. Wciąż za mało, by cię skrzywdzić. Wciąż za mało, by przybrać fizyczną formę, ale wystarczająco dużo, by zmienić sposób, w jaki kapie rura wodna, lub wystarczająco mocy, by popchnąć powietrze tak, by wiało trochę inaczej. Wydaje ci się, że słyszysz coś za sobą, więc ponownie spoglądasz przez ramię. Ta odrobina dodatkowej wiary nadaje temu fizycznej formy. I teraz może to zmieniać jeszcze więcej. Może sprawić, że powietrze będzie cieplejsze na karku. Może sprawić, że ulica wyda się cichsza, niemalże za cicha. Może wydłużyć twój cień tak, że jeśli się odwrócisz i spojrzysz na niego, coś może wydawać się nie tak. Uważasz, że coś jest nie tak. Pojawiło się niebezpieczeństwo. Być może zaczynasz wierzyć, że coś jest nie tak i coś jest za tobą. A to coś staje się silniejsze. Powiedziałem mu to wszystko, zanim zdałem sobie sprawę, że popełniłem okropny błąd. Czy kiedykolwiek czytałeś lub opowiadałeś historię, która przeraziła cię tak bardzo, że oczy łzawiły ci od samego napięcia psychicznego? Jakby twój strach wyciekał w postaci płynnej z najbliższego ujścia? Upewniłem się, że George stoi plecami do ściany. Nie zrobiłem tego samego ze sobą. Łzy zamazały mi wzrok. Otarłem je i zauważyłem, że George był trochę bardziej przestraszony, niż spodziewałbym się po zwykłym usłyszeniu o potworze, przynajmniej od opiekuna. Czy coś jest za mną? Zapytałem najbardziej wyważonym, spokojnym głosem, jaki mogłem przywołać. Absolutnie nie. Książka spadła mi na głowę. Zdecydowanie za tobą nic nie ma. Czułem oddech na karku, tak jak o tym wspominałem. Żałowałem, że posłużyłem się tym przykładem. Nienawidzę czuć oddech na karku.
Proszę, spójrz na mnie. Z perspektywy czasu myślę, że George wykorzystał tu swoje doświadczenie pielęgniarskie. Spojrzałem na niego i próbowałem przestać skanować pustą alejkę biblioteki w poszukiwaniu czegokolwiek, co mogłoby pomóc, i spojrzałem na niego. Spojrzałem w jego oczy. Miał je czekoladowo-brązowe. Za tobą nie ma absolutnie nic. Nigdy tam nic nie było. Jesteś bezpieczny. Jesteś całkowicie bezpieczny. Wstałem. Jest jeszcze jedna rzecz, której można spróbować w nagłym wypadku. Działa najlepiej, jeśli powierzy się komuś swoje życie, a ten przypadkowy chłopak był wszystkim, co miałem. Zbliżyłem się do niego, chwyciłem go za ręce i podciągnąłem do góry. Prawie wyślizgnął mi się z rąk, był tak spocony. Udowodnisz, że nic za mną nie stoi? Zapytałem, wiedząc, jak gówniane było to pytanie. Czy moglibyśmy stanąć do siebie plecami? Zwykły pielęgniarz, który nigdy tego nie chciał, spojrzał na mnie przez ramię, wyraźnie się wzdrygnął, poczułem, jak ktoś za mną wsuwa nóż w moje gardło. George zamknął oczy i szybko zrobił dwa kroki obok mnie, prosto w to, co było za mną, ale nie było żadnego dźwięku. Poczułem jego plecy przyciśnięte do moich, były drżące. Przy moim gardle nie było już noża. Sięgnąłem za siebie i chwyciłem go za ręce i staliśmy tak przez chwilę, oddychając zgodnie. Serca waliły nam jak u królików, wiedząc, że jedyne rzeczy za nami były na tyle małe lub nieszkodliwe, że druga osoba mogła stawić im czoła dla nieznajomego. No, w każdym razie tak właśnie poznałem George'a. Oczywiście nie mogłem tego powstrzymać. Coś za mną dopadło ofiarę tamtej nocy, choć nie było to żadne z nas. Widziałem ją tamtego niedzielnego popołudnia, kobietę przechodzącą przez na wpół opustoszałą ulicę, która wyglądała, jakby została wyrzucona razem ze śmieciami i od tamtej pory nie czesała włosów. Lekko się potykała, miała na sobie biurowe ciuchy i wyglądała, jakby była spóźniona na własne wypowiedzenie. Brak snu był absolutnie wyryty na jej twarzy. Była zbyt pomarszczona jak na swój wiek. Nawet nie podniosła wzroku i nie zauważyła nas, gdy się potykała. Prawdopodobnie już się nauczyła. Wyglądając tak, jak wyglądało jej zmęczenie, ludzie, którzy słyszeli jej błaganie o pomoc, zakładali, że jest szalona, bezdomna, że jest żebraczką lub narkomanką. Wiedziałem lepiej, ale wiedziałem też, że lepiej nie próbować jej ratować w tym momencie.
Gdy prawie zniknęła z pola widzenia, rzuciła okiem przez ramię. W tym momencie za rogiem pojawiła się inna kobieta, idąca w tym samym kierunku co ona, więc ledwie się widziały, zanim pierwsza zniknęła z pola widzenia. Młodsza, ładniejsza, nie była wrakiem, była też lepiej ubrana. Nigdy byś nie zauważył, że wyglądała dokładnie jak ta pierwsza kobieta. Szła idealnie odmierzonym, cierpliwym krokiem. Kiedy mrugnąłem ponownie, jej już nie było. Zawsze sprawdzam nekrologii, notatki koronera i raporty kryminalne. Oficjalnie ta kobieta zmarła z powodu jakiejś choroby psychicznej lub przedawkowania narkotyków, ale na pewno oszalała. To dobrze. Powinieneś oszaleć, gdy jesteś wystarczająco pozbawiony snu. To jeden z najstarszych mechanizmów obronnych. Zapobiega całkowitej pewności, że to, co jest za tobą, jest tym, co niedługo cię zabije. Dlatego nie oglądaj się za siebie, gdy spieszysz się do domu późno w nocy. Znasz już tę zasadę. Znasz ją nie bez powodu. Robię co w mojej mocy, by zapewnić ci bezpieczeństwo. Pisanie tego było ryzykowne i sprawia, że wierzysz trochę bardziej, więc lepiej postępuj zgodnie ze wszystkimi instrukcjami. Śpij z jedną stroną łóżka przy ścianie, powiedz swoim przyjaciołom, że nie powinni zerkać przez ramię, bo to tylko zwiększy ich niepokój. A jeśli wstaniesz, by skorzystać z łazienki i nadal będziesz odczuwać niepokój po przeczytaniu tego tekstu, proszę cię, nie patrz w lustro. Dziękuję za wysłuchanie mojego materiału i mam nadzieję, że się spodobał. Jeżeli chcesz pomóc rozwijać się mojemu kanałowi, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyłożyć się do rozwoju mojego kanału, możesz sprawdzić dostępne opcje oraz bonusy wspierania mojego kanału w serwisie YouTube. Jeżeli piszesz creepypasty lub chcesz podesłać mi jakąś, którą chciałbyś, abym przeczytał, możesz to zrobić poprzez wysłanie mi jej w mailu, który jest podany w opisie, lub poprzez mój serwer Discord. Dziękuję za poświęcony mi czas i do usłyszenia w kolejnych opowieściach.